Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z historią trzech kartek, trzech kwadratowych kartek na trzydzieste urodziny z shakerem. Takie miałam wytyczne od pani, która zamówiła u mnie kartkę. I no problem polegał na tym, że yy, pani się rozmyśliła. <laughs> Na początku miała być yy, kartka, yy, właśnie te wymagania były pierwsze, nie? I było, miało być w kolorach pastelowych i żadnych innych wytycznych, więc zrobiłam sobie, najpierw zrobiłam tą kartkę, yy, ale nie byłam zadowolona z embossingu i dalej nie jestem i będę musiała coś tu pokombinować. Widzicie, on jest taki o, ja tam chyba dwa albo trzy razy ten puder, ten, ten nakładałam, ale ten proszek, ale i tak nie jestem zadowolona. Już pomyślałam, że tutaj pociapam jakimś, wiecie, brokatem i to się tak straci, nie? <laughs> Ale no na chwilę obecną jest, jest jak jest. Więc nie byłam zadowolona sama z tej kartki. I dlatego, no bo wiecie, jest z shakerem, nie? I dlatego powstała druga. Pani tam się podobała jedna z moich niebieskich, niebieskich kartek, więc poszłam w niebieski kolor, ale tu też właśnie no pastele, delikatność i to <laughs> już nauczone jakby doświadczeniem, to jest nieprzyklejone. W razie gdyby Pani się rozmyśliła, wiecie, kartka może być na trzydziestą rocznicę ślubu, urodzin, jakąkolwiek, a jak już to przykleję, no to też będę tak trochę bardziej uziemiona, bo już w tym miejscu konkretnie muszę wtedy napis dać. I też jest oczywiście z shakerem. Tu jest shaker z tekturek zrobiony, a tu jest shaker taki, no, taki z ramki zrobiony przeze mnie. Więc to jest y, druga moja propozycja. I jak poszłam do pani z tymi dwoma kartkami, y, to powiedziała, że generalnie to ona sobie się zastanowiła i chciałaby w kolorze czerwonym jednak tą kartkę. Tak, więc y, moja, y, moje, moje dwie, dwie opcje poszły jakby w odstawkę i zrobiłam trzecią. Trochę tak na przekór, bo to ma być, ma być kartka na trzydzieste urodziny dziewczyny. A ja ją zrobiłam, wiecie, no taką ciemną trochę. Czerwone dwie róże. Ona jest w ogóle inspirowana ym, kartką od Asi Szulik, Świąteczne urodziny. Też właśnie taka duża róża i mała róża, ten układ tutaj. I to jak zrobiłam, to już też tym razem trzydziestki nie przyczepiłam, bo mówię, no już mam dwie kartki na jakieś trzydziestki, <laughs> więc jak pani stwierdzi, że tej nie chce też, no to będę już w ogóle na lodzie, więc zostawiłam z samym napisem, a to to już można, wiecie, na jakąkolwiek okazję, nawet pomyślałam, że na Dzień Mamy yy, się fajnie nada. No ale ostatecznie stanęło na tej kartce. Yy, ta kartka się pani podoba, mimo że jest ciemna, no to jest, ta, jest ten czerwony, jest shaker, jest trzydziestka i no. I tak będzie, nie? <laughs> Jak już jestem przy tej kartce, to sobie usiądę I Wam tak trochę, wiecie, no pogadam, tak jak no na razie była taka historia, jak, jak do tego doszło. Więc ym, nie jestem asertywna tutaj w ogóle, bo powinnam powiedzieć w tym momencie, no dobra, już zrobiłam dwie, ja, proszę <laughs> wybierać tych dwóch. Albo no, albo, albo któraś z tych, albo żadna. Ym, no ale tak jak mówię, nie jestem asertywna, a przynajmniej nie jestem asertywna do niektórych y, osób, do niektórych klientów, których mam tak blisko siebie. No bo klient, który jest blisko siebie, do którego nie trzeba wysyłać kartki, to jednak jest taki trochę lepszy, <laughs> w cudzysłowie, klient niż ten, któremu trzeba wysłać kartkę, trzeba zapakować, trzeba iść na, wiecie, tam do paczkomatu, nadać, etykiety drukować, zapakować tak, żeby to się nie uszkodziło. Dla mnie ten proces pakowania i wysyłki jest bardzo stresujący, ja się bardzo boję, że to nie dotrze w całości i no. No. <laughs> A to jest klientka na miejscu, no więc postanowiłam jednak dać jej szansę. <laughs> Zwłaszcza, że no tutaj też nie musiałam robić dwóch kartek i zrobiłam to fakt bardzo szybko, bo pani mi powiedziała jednego dnia, a ja w piątek chyba, a ja w poniedziałek przyniosłam jej dwie kartki. Fakt, mogła mi napisać, że zmieniła zdanie, no ona nie sądziła, że zrobię tak szybko, a ja no nie sądziłam, że zmieni zdanie w kontekście pasteli. Bo ta kartka pastelowa nie jest, tu wszędzie są shakery, więc będzie walić po oczach, jeszcze jest złoto, więc już w ogóle. No ta trzydziestka będzie tutaj przyklejona. I jest napis zrobiony przeze mnie w kanwie, taki sam jak tutaj, tylko na trochę innym papierze, bo to, co jest białe, to jest taka biel, biel. A jeżeli robię napisy do kraftowych kartek albo gdzie są tekturki, to na takim trochę beżowawym, <laughs> żółtawym, by ktoś mógł powiedzieć, papierze. On jest, to, to jest w ogóle z Action papier. On jest w tych blokach po trzy kolory i tam był taki, taki kremowy, z tego co pamiętam. No więc taki w kanwie zrobiłam sobie napis. Te dwie róże to są róże, które mi zostały, które specjalnie <laughs> zostawiłam sobie. Muszę więcej w ogóle zrobić czerwonych róż, bo jak się okaz- ostatnio okazuje, czerwonych prac i czerwonych papierów muszę kupić więcej. No więc czerwonych kwiatów jakoś tak mi najwięcej schodzi. To jest shaker, to jest shaker od Craft Uli, tak? Tylko ja go tutaj dookoła po taki pasek wycięłam z, z papieru. Mam nadzieję, że ta ostrość widać, bo ja sobie siadłam, ale no dobra, widać, chociaż jest cień, bo, no bo światło nie jest za dobre. W ogóle ja tutaj właśnie się uświadomiłam, że źle światło ustawiłam. Może będzie trochę lepiej. <laughs> W każdym razie co? Aha, okleiłam sobie tutaj papierem, no bo to były warstwy shake, warstwy tekturek, no to tak to nie za ładnie wyglądało. Um, więc sobie to okleiłam. Przykleiłam z wykrojnika. Ja teraz w ogóle te duże wykrojniki, które y, używam w moich pracach, to są wszystko rzeczy, które były powycinane kiedyś, bo moja duża maszynka dalej działa, dalej się nie zebrałam, żeby ją rozkręcić.
E, więc te, te listeczki, ten wianek <laughs> złoty jest, no, padło na złoty, bo złoty akurat miałam wycięty. No i w ogóle chciałam, lubię to, to połączenie kraftu, czerwieni i złota, więc tak mi pasuje, więc tutaj też sobie wykorzystałam. W shakerze są właśnie jakieś serduszka, mikrokulki czerwone i gwiazdeczki. Więc takie se o, chyba wszystkie z, z, ze sklepiku Gosi, <laughs> bo tam dosyć sporo kupowałam takich. Podoba mi się ten shaker, podoba mi się ta kartka. Podam jakieś przypomnienia w drugim telefonie, bo teraz się dorobiłam nowego telefonu, ale, no, ale nagrywam jeszcze na starym, bo mam tu wszystkie <laughs> jakby obcykane, wiem co i jak, no więc no. Yy, I co? W kompozycji jeszcze mam tak listki. Yy, to są z Craft Passion, te do listki do róży bodajże. Lubię je właśnie też tak na spód kompozycji wsadzać. Yy, są listki z wykrojnika takiego chyba z Actiona, z, jednej, z takiej, takiej z papieru lustrzanego. Tekturki są też kraftulowe. Jeszcze listków tu i tu. I jest jeszcze trochę plastikowych takich listków. No tam sizal jeszcze tak jak pod y, shakerem, tak sizal listów kompozycji. No i ten napis i tyle. A papiery są y, z Craft O'Clocka. To są oczywiście, nie pamiętam, vintage coś tam. <laughs> Generalnie no te czerwone z Craft O'Clocka <laughs> miały tylko jedno, była tylko jedna kolekcja. Jestem dzisiaj bardzo nieprzygotowana, nagrywam ten film już dosyć późno jest, a ja po prostu muszę jutro tą kartkę już oddać. No i strasznie mi ostatnio mam ciężko zebrać od nagrywania filmów jakoś tak, no nie wiem, a muszę tu jeszcze życzenia wydrukować i przykleić tą nieszczęsną trzydziestkę, która mi sprawiła tyle tutaj <laughs> problemów. A teraz tak wróćmy do kartek, które sobie robiłam tak na początku. Tutaj oczywiście też jest shaker, też w kształcie koła, e, trochę większego z Craftuli. E, wzięłam na górze, wyembosowałam tekturkę okrągłą też z Craftuli. Ostatnio jakoś wyciągam tak te zapasy w końcu, bo je zużywam. Wyembosowałam pudrem z Agaterii, no ale nie jestem zadowolona z... No i tą trzydziestkę to też jest z Craftuli. Jakoś nie jestem zadowolona z tego embossingu. Taki jest, jak Wam pokazałam, taki jakiś nieregularny. Gdyby był taki ładny, to myślę, że kartka by mi się dużo bardziej podobała. W środku dałam cekiny, takie są złoto-pomarańczowe jakby, brzoskwiniowe, złote mikrokulki i takie białe mleczne mikrokulki, więc tam shakera jest sporo. Tutaj, no, tak to właśnie dopasowałam tekturkę shakera do tekturki e, ramki, żeby no tam, bo tam z tyłu jest ta, ta ramka taka brzydka, nie? Tekturkowa. Tak, tak, tak jak tutaj w tej kartce zasłoniłam to tym papierem, Dookoła, tak tutaj przykryłam większą tekturką i też nie widać. Są trzy różyczki, te różyczki już robiłam bardzo dawno temu, ale no mam pewnych kwiatów <laughs> jeszcze zapas, więc akurat mi tak fajnie się wpasowały, no bo pomyślałam, że pastelowa, aha, miała nie być różowa ta kartka. Więc pomyślałam, brzoskwiniowy, błękitny, no to takie pastelowe kolory, myślałam, że coś pani tutaj wpasuje. To jest z Paper Heaven, oczywiście też już nie pamiętam, jak się nazywa kolekcja, bo mówię, <laughs> jestem nieprzygotowana. W każdym razie, no ona też była brzoskwiniowa, jedna taka w Paper Heaven i już ją też cięłam i korzystałam i robiłam z niej kartki i lubię ją, bardzo ją lubię, więc tnę, póki jeszcze mam. <laughs> Tak, i te różyczki też mi właśnie do niej fajnie pasują. A tu w kompozycji jeszcze nie powiedziałam, ale no też taki mój standard, czyli um, sizal, y, jakieś listki z wykrojnika, w tym przypadku są złote, y, z złotego lustrzanego papieru, jakieś plastikowe, bardzo często daję, często daję tekturki, a często daję wycinanki, tu były tekturki w tej kartce, a w tej są wycinanki y, też z Paper Heaven z jakiejś kolekcji. Tak więc taka trzydziecha, no i tutaj jeszcze błękitna trzydziecha, <laughs> też w kwadracie, no bo mówię, miał być kwadrat, ja tak ostatnio nie umiem w kwadratowe kompozycje, bo najczęściej robię jednak, ja tak w ogóle chyba za daleko tam majdam, o, no, jakoś się rozpędziłam tam daleko, nawet już było widać, co pokazywałam, że najczęściej ostatnio robię D L-ki, ewentualnie C sześć, a kwadraty jakoś tak poszły w odstawkę. No w tej kartce nie podoba mi się to, że takie intensywne niebieskie są te cekiny. Ja je w, w, w Actionie były w takich opakowaniach okrągłych i tam chyba cztery odcienie danego koloru, no więc to był ten najbledszy <laughs> niebieski z tamtej tej. Papiery są od Lemon Crafta, to jest kolekcja Hope akurat, <laughs> pamiętam, bo bardzo ją też lubię, taki właśnie fajny, delikatny niebieski. Kwiatki z bawełny robione już też jakiś czas temu. Nawet nie pamiętam, czy nagrywałam Wam ich efekt, czy nie, nie ten. Trzydziestka taka duża wycięta z wykrojnika, ja to dostałam kiedyś od koleżanki i sama, no sama nie mam tego wykrojnika. Jedne wiem, że dostałam od Uli i teraz nie pamiętam, bo chyba albo od Uli, albo to są od Asi. Trudno mi powiedzieć teraz. No, więc taki tam ten shaker, taki jest dosyć duży, więc pozwoliłam sobie go zasłonić dużą trzydziechą i, i tym napisem. Ten napis ma, ma tu jeszcze motylka, no ale to raczej, <laughs> raczej na coś innego będę musiała wymyślić, jak zanim dam do sklepu tą kartkę, no to, no to tutaj jakiś bardziej uniwersalny napis dam, może coś związanego z, roczni- z rocznicą ślubu. No nie wiem jeszcze. Tak więc taka, taka rameczka. I tu też w kompozycji taki standard. <laughs> Na dole są takie kompozycje z, wycięte z, no, z tej kolekcji No, z kolekcji Hope, wiecie co, nie? Takie już gotowe bukiety <laughs> jakby. Pojedyncze jakieś też listki, plastikowe listki, sisal, gaza tu jeszcze się trafiła, no i tyle. I ta trzydziecha. Więc takie trzy moje kartki zrobione w kwadracie na trzydzieste urodziny z shakerem, z shakerami. To zabrałam, tam gdzieś są te trzydziestki, no nieważne. Więc y, taka sytuacja. Też się chciałam z Wami podzielić tym moim brakiem asertywności. <laughs> I no, trzeba, trzeba umieć o siebie jakoś tak, wiecie, walczyć o ten swój czas. No ale te kartki są na tyle uniwersalne, że myślę, że jakby mi pójdą. No gdyby nie to, że to jest trzydziecha i ona już jest tu przyklejona, to nie ma, że ja to zmienię na czterdziestkę czy coś, tak jak tu mogłam. No nie pomyślałam, że, że, że którejś pani nie weźmie. Ech, no, bo tutaj już pomyślałam i wiecie, bez trzydziestki też kartka by fajna była, nie? Nawet, no mi chyba się też najbardziej ta podoba. Ta czerwona, w drugiej kolejności niebieska. Ta mi się podoba najmniej właśnie przez ten embossing, ale no gdy embossing się jakby naprawię właśnie tym, że pociapam trochę klejem i posypię brokatem, to myślę, że też będzie całkiem spoko. No ale to jak wyjdzie, tak zobaczymy, nie? Nie przekonam się, <laughs> nie będę wiedzieć, to się... Nie, nie przekonam się, to nie będę wiedzieć. O tak. Dobra, no więc to wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za poświęcony czas. Dajcie znać, która z kartek podoba się Wam najbardziej. Mówię, tak jak wspomniałam, mi najbardziej się podoba ta. <laughs> No i tą pani wybrała, mimo że robiłam ją, tak jak mówię, trochę z przekory, że no na trzydziestkę nie wiem, czy takie ciemne kolory mi pasują, na czterdziestkę, pięćdziesiątkę już spoko, ale czy na trzydziestkę, no ale pani wiecie, najlepiej zna swoją córkę, więc skoro nie chciała pasteli, to dostała taką ciemną kartkę. Dobrze, to dziękuję Wam jeszcze raz za wszystko, za poświęcony czas, za oglądanie moich filmów, za te komentarze Wasze. Czasami mam taki natłok dnia codziennego, że nie jestem w stanie od razu odpisać, ale no staram się, staram się na każdy komentarz najszybciej jak tylko <laughs> mogę odpisać, więc dziękuję Wam bardzo, że, że jesteście ze mną, że mnie tu wspieracie i no i kończę. Dzięki jeszcze raz i pa pa!